Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem oczywiście Radojones. No i w dzisiejszym odcinku przedstawiam moim zdaniem top pięć najlepszych skinów do U S P do dziesięciu złotych, więc jeśli szukacie jakiegoś taniego, fajnego skina do U S P, to bardzo dobrze trafiliście. Możecie oczywiście napisać w komentarzu, który skin z tych wam najbardziej się podobał. Możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, ponieważ ostatnio wbiliśmy tą stówkę, więc może wbijemy tą, te dwieście subów, będzie naprawdę fajnie. Także ja już nie przedłużam tego wstępu i zapraszam do oglądania. Dobrze, a więc na piątym miejscu będzie skin Ticket to Hell, czyli stosunkowo nowy skin z kolekcji Dream and Nightmares, taki czarny, zwykły U S P, na którym mamy różne takie jakby białe graffiti i tak dalej. Można na spokojnie na tym skinie ponaklejać różne jakieś białe naklejki. Jest jak najbardziej spoko skinem, no ale moim też nie jest to jakiś mój ulubiony skin, więc dlatego zajmuje on tutaj piąte miejsce. Na czwartym miejscu, i wiem, że bardzo może to zdziwić wiele osób, które kocha tego skina, jest to oczywiście U S P S Cortex. Taki jakby tańszy Kill Confirmed, tylko że w trochę innej kolorystyce. Ja oczywiście lubię tego skina, ale dalej uważam go za nie najlepszego skina, szczerze mówiąc, i są po prostu lepsze wybory. Wiem, że większość osób by go dała na pierwsze miejsce, no ale oczywiście pamiętajcie, jest to moje zdanie. No i zawsze możecie sobie go wybrać. Tutaj stan jest well worn. W przypadku Battle Scarred zdrapuje on się dosyć mocno, ale w przypadku Well Worn, no to w sumie to zdrapanie jest tylko gdzieś tam na końcu tej broni, więc jakoś bardzo to nie zwraca na siebie uwagi. Trzecie miejsce zajmuje dosyć niedoceniany skin, który właśnie tak patrzę, to bardzo mało osób go posiada, a moim zdaniem jest on naprawdę bardzo fajnym skinem. Jest to oczywiście Black Lotus, który posiada no taki jakby fioletowy kolor na sobie, taki kwiatek właśnie tego lotosu. No i bardzo fajnie prezentujący się taki detaliczny, nawet troszeczkę trójwymiarowy tłumik. I nie wiem, dlaczego ten skin jakoś, jak tak gram, to widzę go bardzo, bardzo rzadko. A jest on naprawdę bardzo fajnym skinem. Drugie miejsce zajmuje oczywiście pewien klasyczek, czyli Cyrex. Czarny skin, który posiada takie akcenty koloru białego oraz czerwonego. Skin raczej znany każdemu. Spotykany jest on dosyć często. Nic dziwnego, po prostu ładny, tani skin. Taki nowoczesny jakby. Niestety zdrapuje on się dosyć mocno. Tutaj jest stan minimal wear, na którym dalej można zauważyć tam różne właśnie zadrapania. No ale ogólnie jest to bardzo ładny skin, który ostatnio tak patrzę, to bardzo stracił na popularności. Jakieś skiny typu Cortex czy Ticket to Hell są spotykane przeze mnie na przykład częściej niż Cyrexa. Uważam go po prostu za o wiele lepszego skina. I pierwsze miejsce wiem, że niektórych może zdziwić, a niektórych w ogóle. Jest to oczywiście skin Torque, który jest po prostu moim zdaniem taką lepszą wersją Cyrexa. Jest on ogólnie bardzo podobny do Cyrexa. Mam z tyłu też taki podobny dosyć symbol, co jest na Cyrexie. I ogólnie też ma, jest akurat tutaj biały skin z akcentami takiego jakby czarnego oraz żółtego koloru.
Bardzo podobny właśnie jest on do e, Cyrexa. I jest on tak samo jak Cyrex, kiedyś dosyć często spotykany. Teraz w ogóle jakby nie widzę go praktycznie w meczach. Uważam go za bardzo fajnego skina, na którym też fajnie wyglądają różne crafty naklejek, typu Navi czy tam Ninjas in Pyjamas. No i też oczywiście skin bardzo się zdrapuje, nawet bardziej od y, Cyrexa, co jest bardzo dziwne. No ale na szczęście tutaj możemy sobie pozwolić już na spokojnie na stan Factory New. Oczywiście najlepiej poszukać taki stan z, z jak najniższym floatem, ponieważ dalej mogą, możemy znaleźć zdrapane skiny. A jeśli chodzi o ten film, to tyle. Możecie zostawić łapkę w górę oraz suba na moim kanale. No i jak mówiłem w sumie też na początku, możecie napisać, który skin z tego właśnie filmu podobał wam się najbardziej. No mi na przykład najbardziej jakby ta topka wskazała, jest to oczywiście Torque. I uważam go za jakby takiego lepszego Cyrexa, który też jakby jest tańszy i można kupić w Factory New w mniejszej cenie. Także widzimy się w następnych filmach. Nara!